Andrzej! Właśnie zostałeś upgrade'owany. You are upgraded to level 7!
Ready? Go!
Spójrzcie, kochani, normalnie ja wam coś pokażę. Aż mnie normalnie duma rozpiera. Patrzcie. Spójrzcie, oto i Tamiza i moje chłopaki. Moje chłopaki walczą ostro normalnie. Dlatego mówię, że duma mnie rozpiera, bo patrzcie. Niedziela, 7 z rana, a oni już tu wszyscy po kolei digging, digging. Jest i Adaś, jest, jest. Siema, siema chłopaki. Witam, witam. Siema, siema. Spójrzcie, już teraz wiecie dlaczego mnie najnormalniej w świecie duma rozpiera. Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Dziś postanowiłem, nie sam oczywiście, z całym teamem, jest nas 10 razem i chcemy Wam pokazać stronę Mudlarkingu, czyli zabieram Was, słuchajcie kochani, na Tamizę, moi już tam daleko są, kopią. Ja dzisiaj bez wykrywacza pochodzę, tylko popatrzę. Zobaczymy, co ciekawego się znajdzie, co ciekawego się wydarzy. Może ktoś jeszcze się dołączy. Zapraszam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i widzimy się już za chwilę przy pierwszym dołku. Hejka! Spójrzcie kochani, pierwsza znajdka na oko. Ja wyszłem tutaj w dołu z tego szlamu. Spójrzcie, jest ładna porcelanka. I to jest taka gruba, ona wygląda tak, jakby była jakaś, nie wiem, herbowa albo coś w tym stylu. Kij wie, może to kawałek pisuaru, ale w każdym bądź razie naprawdę kawał, kawał. A to jest jakiś taki, kij wie co to jest, jelonek czy coś. No fajna rzecz, fajna rzecz, cieszy na oko. Także ja odkładam sobie przy wejściu, ja to później zabiorę, a z wami widzę się już tam, jak dojdę do chłopaków. A to jeszcze kawał drogi, bo trzeba ten szlam przeskoczyć. O. Spójrzcie.
No i spójrzcie, kochani, na oko sobie leży ładna, piękna porcelanka. Uszko. Uszko od porcelanki normalnie. Fajne niebieskie. Patrzcie. Leży następny. <laughs> Następna porcelana. Powiem wam szczerze, zanim ja dojdę i przywitam się z chłopakami. Czekajcie, odłożę to. A oni, spójrzcie, są tam. Tam jest ekipa. Spójrzcie, ja do nich podążam się przywitać. No słuchajcie, kochani, a ze mną Daniel.
Witam was, witam was serdecznie.
Siema. Szczepan, nie chowaj się.
Nie chowam się, siema.
Szczepan. Jest i kurde największy kurde detektorysta na świecie.
A jak?
Bartek! Siema.
Siemano.
Jest i szwagier, Łukaszu.
Ja jestem Zeus od dzisiaj, kurwa.
Ja, pokaż, Zeus jesteś?
Dzisiaj jestem Zeus.
<laughs> W sumie nawet powiem ci, pasuje ci. Jesteś Neptun!
Neptun, tak? Nie, kto to mój Neptun, tak.
Ty, ale rzeczywiście masz Neptuna jak nie wiem, patrz. Super. Bartku.
Witam.
Witam serdecznie też. Andrzejku!
Witam.
Siema, siema. I jeszcze tutaj oczywiście Janocik też, kurde, nie mógł nas ominąć. Także my zaczynamy zabawę i widzimy się już przy pierwszych dołkach. Siema! A teraz słuchajcie, uwaga, bo Szczepan walczy na żywo. Prawdopodobnie coś jest, jeszcze nie wiemy co. <laughs>
Prawdopodobnie coś od czego.
Ale kurde, normalnie taka glina, że...
Boniak.
Jest moniak? No pewnie, zobacz.
Ja.
Peniak.
Chyba stary funt. Jo, stary funt.
Stary funcik, no proszę. Pięknie, pięknie. Kurna, widzisz, Szczepan. Dobrze, że było na żywo, patrz, żółwik.
A ja mam funta.
<laughs> Już masz funta. Ej, kurde, normalnie słuchajcie. Szczepan znalazł funta starego.
Dawaj funta!
<laughs> Sobie rozwalony safe. Kurde, normalnie szlam jak nie wiem. Leży. Leży, czeka na swoje lepsze czasy. Ale...
Jest?
Cześć, gdzie PlayStation?
No tu na ziemi. <laughs>
Siema, Szczepano. <laughs> Poczekajcie. Buch. I słuchajcie, jest PlayStation.
Jedynka.
Jedynka. A, człowieku.
Duża. W 99 miałem.
No, stara maszyna, kurde, kable gdzieś tutaj też leżą. Ale słuchajcie, my nie do tego. My tutaj lecimy do Szczepana i zobaczymy, co ten Szczepan tam znalazł. Pokaż, co masz.
Zegarek kieszonkowy.
Wow, ty, ale bomba.
Co to jest?
Zegarek. Szkoda, że złocony tylko był.
Ty, ale zarąbisty. Myślisz, że to szkiełko było od frontu?
Na bank.
Kurde, fajny, fajny, zarąbisty, normalnie piękny. No, szkoda, że pozłacany, ale przepiękny, naprawdę, fajna znajda. Kurde.
Kurzy diament.
Kurzy diament? <laughs> Spójrzcie na to. A czemu kurzy?
No bo jajowaty.
Bo jajowaty.
<laughs>
<laughs> Dobre, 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 dobre. Ty, ale fajne, a co to jest?
Nie wiem, to jakaś była zawieszka coś.
Żylandor może albo coś w tym stylu. Albo no.
Zabytkowy telefon.
Super, oddaję ci. Ja, Nokia.
Nie wiem, XVIII, może XVII wiek.
<laughs> Long time ago, my friends. Long time ago. <laughs> Dobre, dobre. Co tam jeszcze masz?
No i moniaki. Funcik i 2 pi. I tyle.
Super.
Na razie. Na razie.
Super, gratki. No i plejkę sobie weź do domu.
No.
O, komura wypadła, kto tu szanuje? Szasta, zobaczcie, plejki nie chcę wziąć.
Wyrosłem już z grania.
Rubik. Lecę dalej. No i słuchajcie, właśnie przechodząc na oko, bo Łukasz mówi, że jemu się podobają, będzie miał pamiątkę z Tamizy, co nie, Łukasz?
Tak, będzie w czym bimber trzymać.
I ja właśnie na oko wyczaiłem, mówię, patrzcie, takie dwie fajne małe buteleczki.
Takie jednostrzałówki będą na bimbery.
<laughs> Super, Łukasz, kurde, ja się cieszę, normalnie będziecie mieli pamiątki, naprawdę.
Ja też. Tylko trzeba koreczki dorobić.
Spoko, jeszcze można się rozejrzeć, to jeszcze może znajdziemy. Andrzej! Kantare, kantare, słuchaj, ja cię teraz muszę zaatakować, bo jak ty zaraz uciekniesz...
To ja cię zaatakuję.
Ua, <laughs> patrzcie, jest ostro, młotek. Andrzej, ty to nosisz w kieszeni?
Tak.
<laughs> To twój?
To ty dzwoniczny?
Lecimy.
Część od noża.
Słuchajcie, teraz uwaga, bo lecą normalnie znajdki Andrzeja i kolega tutaj też coś da.
Boby to odkładam na bok.
Ty, to jest ten.
Tak.
O ja, maczeta, ale fajna.
To jest jakiś, nie wiem, albo podobnie może być jakiś dzwoneczek.
Maczeta normalnie, no.
Nie jestem pewien.
To dzwoneczek.
No to jest dzwoneczek zdecydowanie, no.
To jest dzwoneczek.
Spójrzcie, taka część dzwoneczka, no fajna.
To by się przydało pomyć, wiesz?
Dekielek od czegoś.
Ty, ale Andrzej, ty naprawdę możesz ten sklep z komórami otworzyć.
Dwie figurki.
<laughs> Ty! Patrzcie, jeszcze trochę to i kurde armię.
Ty, to...
Boble.
Ano?
Boble. Boble. Boble.
Daj zajrzeć.
Boble.
Co tam chowasz?
Wszystko.
Ło!
Gdzie ją rzuciłeś?
Patrzcie, ile moniaków. Ty patrzcie, ile on ma tam moniaków, kurde. Ja pierdziut. Słuchajcie, to ja się może połączę, jak on to wyciągnie wszystko. <laughs> Dajmy mu 5 minut na przygotowanie się, zaraz wracamy.
Tak.
No i słuchajcie, kochani, 7,5 minuty minęło, Andrzej dalej wyciąga, także zobaczymy się za chwilę. No dobra, a teraz jak tego spójrzmy. Jest maczeta. Ja to, no mi to <laughs> wygląda jak maczeta ding dong, ale nie wiem. Spoko, jest coś takiego fajnego, to jest chyba jakiś pendant albo... No nie wiadomo jeszcze, co to jest, ale przyjrzymy się temu bliżej. Spójrzcie, tu jest jakaś mała zawieszka, tu jest pewnie od zegara do nakręcania. No kluczyk, kurde, dzwoneczek, spójrzcie, dwa takie dziwne, jedno to chyba zwierzę, a drugie to żołnierz. No i mnóstwo kasiury, mnóstwo kasiury. Andrzej normalnie dzisiaj, co to? Spinka. No kasy się posypało, naprawdę. Ale Andrzej jest znany, słuchajcie, z tego. Ostatnio na plaży 40 funtów znalazł, także. Gdzie on jest? Żółwik! Janosik, co tam podokładasz?
No to.
Obrączka.
Proszę, patrzcie, jeszcze kolega znalazł obrączkę, o, i super, i halfpenny.
Halfpenny.
Co masz za obrączkę?
A to jeszcze królowa, wiesz, i to
O.
nie wiem, czy srebro, czy co.
Ty, no ale centralnie. Fajna.
No, spoko.
Fajna. Super. Tobie też żółwik fajny. Szwagier, a ty gdzie byłeś?
Swoją gwiazdkę srebrną.
Dawaj, masz gwiazdeczkę srebrną, pewnie. Spójrzcie, znalazł klucze, a przy kluczach jest srebrna zawieszka, co nie?
Nie no wiem.
Na pewno nie żaden bidak jak my.
<laughs> No i tak jak widzicie, no tak wygląda normalnie życie, kurde, na Tamizie.
Ale
Można znaleźć naprawdę przedziwne, przecudne, a jeszcze przede wszystkim piękne rzeczy.
Adaś. Adaś, tu.
Także
Zobacz tutaj. To Bartek przyniósł. Tutaj, na to.
proszę.
To nie twojego?
Dzisiaj bierzemy ten. Bierzemy dzisiaj kredyt na mini.
Żółwik, bo zapomniałem, nie poleciałbym, kurde.
Ty kluczyk fajny.
Ładny, nie?
Co tu jest jeszcze? Karta. Bartek.
Kredyt na mini dzisiaj bierzemy.
Bartek normalnie mówi, że lecimy. On płaci dotykowo dla wszystkich. Jest, co to jest, świnka?
Byk.
Byk. O, proszę, proszę. Są mi kluczyki.
Podchodzą zagrodzić.
Oczywiście, kurde, Ford.
Mini.
Mini?
Mini.
A mini, no. Jest mini. Kurde, że to ludzie kluczyki wyrzucają od auta. Proszę, spójrzcie, Bartek marzył, żeby mieć kampera.
I marzenie spełnione.
I marzenie spełnione. Mówi, z Łukaszem sobie z tyłu materac położą i będą spać pod gołym niebem.
Mhm.
Co nie? <laughs> Fajna historia, mówię normalnie. Aż prawie się rozpłakałem, mówię wam szczerze. Zamknij drzwi, no przepiękna fura normalnie, kurde. Bartek, gdzie ty jesteś? Żółwik, panie. Łukasz, a ty coś tam już wystawiałeś? Pokaż, pokaż nam co masz.
Ja na razie jadłem.
No to teraz będziesz miał szansę na żywo się pochwalić, bo to będzie taki ten dłuższy odcinek.
Weź tam zrób miejsce dla szefa.
Czekaj, właśnie robię. Czekaj, daj mi tę torbę.
Spójrzcie, jest flaszka.
Sprite stary.
Stary Sprite.
No.
Proszę.
Peniacze.
Super.
One penny. Tutaj
Jak ładnie wytarty.
kolega Szczepan mi tutaj pomógł znaleźć zegarek.
<laughs> Sikor w dwóch częściach?
Piękny.
Czy...
Mówił ciepło, ciepło, zimno, zimno, a ja tylko szedłem.
<laughs>
Tam jeszcze coś chyba.
I tu mam jakiś poken. No.
A tam reszta?
Pokenik.
Super.
No jeszcze jest tu coś.
Ale w boksie.
A, w boksie nie, to nie stąd. Sreberko i ten. Tam jeszcze. O, jakaś ta.
No, fajny.
No i to jest moje.
I komura.
Blackberry jest mój.
Pewnie, super. Łukaszu. Żółwik.
Bartek ma furę, ja mam komórę.
Panowie, smacznego jak tego. Słuchajcie i wszyscy nie wyobrazicie sobie.
Ale czuł.
Ja zamknę, powiem wam szybką historię. 10 sekund temu Szczepan jeszcze mówi: Andrzej, daj już spokój, bo on tutaj koło nas kopał. A nagle Andrzej, słuchajcie, podnosi się i patrzy, mówi: kurna, jest złoto, mówi. Jest złoto, mówi. <laughs> Andrzej, trzymaj, piękna sprawa, normalnie gratuluję, żółwik. Kurde, szkoda normalnie, że na żywo nie było, ale piękny sygnał, gratuluję. Co wy na to, panowie?
Kurde, masakra, nie?
Kurwa,
Andrzej miał iść do domu i normalnie zrobił show by night. <laughs> Gratuluję, Andrzej.
Ja! O kurwa!
Andrzej.
Ale mnie tknęło, ty!
Daj ci podtrzymam.
Na sam koniec. Już do domu mieliśmy iść.
Ja cię pierdolę!
Pokaż minę. Jakie to uczucie?
O, zajebiste na sam koniec?
No to nieważne.
Piękna, gruba naprawdę.
O bycie
Ważne, że
Andrzej! Właśnie zostałeś upgrade'owany. You are upgraded to level 7!
Ja pierdolę!
Gratuluję. Dołek obok.
Ciężko znaleźć, co nie? Masz?
Gdzieś tu jest ta pierdółeczka. Miedziaczek.
Miedziaczek?
Tak.
No jest miedziaczek, super. Pokaż miedziaczka. No.
Kibernia chyba.
No?
Nie.
Jedynka.
Jeden.
Token.
Nie. A Eb? Grom ci wie skąd.
Kij wie, co to jest, pokaż. No ale Andrzej nie poprzestaje, ciągle mu coś tam buczy. I taki, słuchajcie, taki właśnie zaskakujący jest mudlarking. Andrzej, dalej lecisz? Jest drugi, Monia. Patrzcie, jaki koszyk, dwa są. Ale akcja. Jest i double. Dzwoń, bo to już skarb. <laughs> Jest horda. Horda peniaków. Patrz. Widzicie? A wy zamiast tutaj zacząć, panowie, to...
On do swojej życia nie wraca.
Co masz? Kolejny? <laughs> Słuchajcie, no. Uuu. Uuu.
Czy wam się wydaje?
Andrzej. Andrzej, bo serce mi zabiło.
Nie. Ołowiaczek.
Ołowiaczek. Dawaj tutaj do kolekcji.
Adaś!
No.
Patrz tam.
Słuchajcie, nie uwierzycie, co się dzieje na takim małym kawałku normalnie <laughs> cypelka wyskakują monety i to wyskakują monety w takich ilościach, że masakra.
Panowie, ten sam dźwięk.
Jest ten sam dźwięk jak złotko znowu? Patrzcie, na chwilę go tylko opuściłem. Oddaj, Andrzej. Patrzcie, na chwilę go opuściłem.
A ja mam kreta, ja?
Masz złotko?
Nie. Ale jakaś wspineczka.
Jakaś spineczka, no. Super. Spójrzcie, taki mały skrawek normalnie, a każdy ma półtora worka. <laughs> Co, masz też masz peniaczka?
Dwa peny chyba.
No pewnie, super. Także jak widać normalnie Tamiza jest łaskawa dla każdego, każdy ma swoje peniaczki. Patrzcie, jak Janosik zaciera łapy.
To nic nie znalazł.
<laughs> Półtora worka, kurde, peniaczy do domu. Ja to odłożę Andrzejkowi. Na razie, Andrzejku.
Miłego.
Dzięki. Pozdro wszystkim. Na razie, Janosik.
Bo my się śpieszymy.
Hej.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pozdro. Nara, Bart. Dzięki za wypad. Trzymaj się bardzo serdecznie. Szczepano, heja, heja. Szwagier, ja z tobą se foty nie zrobiłem wcześniej, ja tego nie będę mógł teraz przeżyć, mówię ci. Chodziłem za nim, chodziłem, nie wychodziłem, bo co chodziłem za nim, to on coś wyciągał. Ale to mniejsza z tym. Trzymajcie się bardzo ciepło. A jeszcze z Łukaszem idę się pożegnać. Moment. Łukaszu, dzięki bardzo, my wszyscy gotowi.
No już kończymy.
Pa, macie te faje tutaj? A, to poczekajcie, poczekajcie chwilę, jak tego, to zobaczymy jeszcze te fajki, zanim się pożegnamy z chłopakami. I spójrzcie, tutaj Bartek normalnie sobie znalazł fajki. Fajki normalnie z Tamizy.
Nie ten Bartek.
Ten Bartoś, ten Bartek.
A to jest dwóch.
No to dobra, ale ten Bartek, ten drugi nie szukał fajek, ale spójrzcie, jakie piękne normalnie fajeczki.
O, mini.
No i niektóre są długie, ale poczekajcie na tego kosiora. Chodź tu, kosior!
A to może ładną kurwę.
Chodź tu pokaż, patrzcie na to. Faja z Tamizy normalnie, masakra, ma.
Haha!
I tutaj jeszcze druga normalnie fajka z dedykacją. Przepiękne, przepiękne, super są, naprawdę piękne.
No jest.
Gratki.
Pierwszy wyskok na Tamizę i jest taka faja. <laughs> Mam, po to przyjechałem.
Chciałeś? Masz. Normalnie jest przepiękna, mówię wam.
Jest piękna.
Super, super, gratuluję.
Trzeba zabezpieczyć ją ładnie. Pipe, tak?
Panowie, Żółwik, dzięki bardzo za odwiedziny, naprawdę było
Dzięki,
Na razie, do następnego.
przesympatycznie.
fajnie było.
Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. Kochani, co tu dużo opowiadać. Naprawdę niesamowity dzień. Ja pomimo tego, że nie kopałem, naprawdę jestem naładowany takimi emocjami. Chłopaki jeden po drugim naprawdę przysparzali mi coraz większy uśmiech, uwierzcie mi, na twarzy. Niesamowity dzień dla mnie, naprawdę znów spotkałem swoich przyjaciół, a dla mnie to jest najważniejsze. Co tu więcej chcieć? Wracam do domu, do rodziny. Trzymajcie się bardzo cieplutko. I bardzo bym prosił, jakbyście mogli, zasubskrybujcie kanał. Dzisiaj konkurs. Także o, widzicie, ja muszę wracać do domu, bo tam konkurs na mnie czeka. Proszę o subka, jakiegoś lajka, komentarz, jak wam się podobało, nie podobało, śmiało możecie wyrażać swoje zdanie.
Staram się odpowiadać wszystkim. Trzymajcie się bardzo cieplutko i widzę się z wami już wkrótce. Heja!